Minęło już kilka tygodni, od kiedy most przy ulicy Korzennej w Gdańsku nosi miano Mostu Miłości. Postanowiliśmy zapytać gdańszczan, co o nim sądzą. Czy orientuje się Pani, gdzie w Gdańsku jest Most Miłości?
Wiem, tam.
I co Pani sądzi o nim?
A bardzo fajny.
Ma już Pani tam na nim swoją kłódkę?
No nie. <laughs> Przykro mi, ale nie.
Nie wiem, czy Pani słyszała, że konserwator zabytków planuje zdjąć te kłódki, ponieważ niby szpecą i też psują most.
Szpecą. Ja powiem tak, mnie one nie przeszkadzają, są bardzo fajne. Jest na co popatrzeć, nie? Mnie nie przeszkadzają. Niech sobie wiszą.
Czy wiesz może, gdzie w Gdańsku znajduje się Most Miłości?
Nie wiem. Oczywiście, że wiem. Obok.
I co Pan sądzi o tej inicjatywie?
Bardzo fajna inicjatywa, aczkolwiek coś podobno konserwator ma do tego, co jest bzdurą totalną. Się nie zgadzam z taką opinią. Bardzo fajna rzecz. Duży, dużą popularnością się cieszy, także pochwalam to.
Zawiesił Pan może kłódkę swoją?
I ja już nie muszę. Jestem szczęśliwym małżonkiem od lat. Ho, ho, ho. No ale być może pomyślę o tym.
Czy wie Pani, gdzie w Gdańsku znajduje się Most Miłości?
E, niestety nie wiem.
A słyszała Pani o, o nim w ogóle?
Nie, nie słyszałam.
Nie mam pojęcia.
A słyszałeś w ogóle o nim?
Nie.
Tu gdzieś niedaleko. Nie powiem dokładnie gdzie. Wiem gdzie, wiem jak on wygląda.
Widzę, że Pani bacznie przygląda się kłódkom znajdującym się na moście. Co Pani sądzi o tej inicjatywie?
Fajne, bardzo miłe, sympatyczne. Podoba mi się.
Jest Pani gdańszczanką?
Nie, gdynianką.
W Gdyni jest taki most?
Nie. To znaczy nic mi nie wiadomo o takim moście w każdym bądź razie.
Tak, słyszeliśmy.
Tak, kłódki tam wieszają.
Tak, a wiecie Państwo, gdzie on się znajduje?
Tak.
To niedaleko, tak?
Tutaj, niedaleko.
Zawiesiliście Państwo swoją kłódkę?
Nie,
Nie, mamy miłość w naszym sercu.
No.
Jasne, że wiem, właśnie go minąłem, tuż przy e, ratuszu Starego Miasta. Może, nie wiem, pięćset metrów stąd, no nawet nie, trzysta.
Co sądzisz o tym pomyśle zapinania kłódek właśnie na moście?
To znaczy ten pomysł jest bardzo popularny w całej Europie i tych mostów jest pełno, prawda? Teraz jest taka afera z tym mostem, że e, podobno konserwator zabytków ma jakieś problemy z tym mostem. Mi się wydaje, mi się wydaje, że raczej powinno się zaakceptować most w tym miejscu, w którym jest i coś spróbować zrobić ewentualnie z, z tym pokryciem mostu, żeby jakoś je uodpornić od e, zgubnego działania kłódek, prawda?
Co na ten temat sądzisz? A sam zapiąłeś swoją kłódkę, czy może planujesz?
Jeszcze nie, ale za każdym razem jak mijam most, to myślę o swojej dziewczynie.
Czy wasza kłódka znalazła się tutaj?
Tak, przed chwilą zawiesiliśmy naszą.
A dlaczego zdecydowaliście się zawiesić swoją kłódkę?
Podobny pomysł jest w Kijowie i uważam, że to jest naprawdę fajny pomysł, żeby to uwiecznić gdzieś. To, co szczere i prawdziwe, jest zawsze tutaj.
A co pani sądzi o tym, że te kłódki psują po prostu most ten, że rdza się pojawia na nim?
No nie wiem, no. Tak aż, aż z, y, też rdza się pojawia nie tylko dlatego, że są kłódki.
Czyli pani zdaniem nie powinny one zostać usunięte z mostu?
No raczej nie, mi się wydaje, że to jest dosyć przyjemne, <laughs> fajne takie, miłe, jak młodych tutaj przyjdą i sobie powieszą kłódeczkę na pamiątkę, później po kilku latach pokażą dzieciaczkom, jak tutaj było miło. Spędzają czas może w Gdańsku.
Bardzo fajny pomysł. <laughs>
Czy zawiesił pan tutaj już swoją kłódkę?
E, nie jeszcze, ale, ale, ale zawieszę.
Zamie- Co pan sądzi o moście Miłości?
No, podoba wam się, chłopcy? No pewnie, że się podoba. Jak dorosną, sami zapną.
A pan swoją zapiął?
Jeszcze nie, ale zapniemy.
Każdy, kto tu przejdzie, zatrzymuje się i fajnie, fajnie to wygląda w ogóle. Nie, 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 nie zgodziłbym się na, na, na jakieś tam ściąganie tych kłódek. Niech tak sobie zostanie, niech sobie wiszą, bo jest bardzo fajnie.
Gdańszczanie ocenili Most Miłości na plus, dlatego mamy nadzieję, że w Gdańsku będzie więcej tego typu kolorowych inicjatyw. Dla telewizji EiA Małgorzata Kazimierczyk.